Żeby była jasność, pani Anety drużyna jest po prawej naszej stronie, pani Ani po lewej stronie. Rozpoczyna drużyna pani Anety od zagrywki. I gra. Pierwszy punkt. jeden zero prowadzi drużyna pani Ani. Ja myślę, że możemy szybko ustalić takie zasady, że to panie muszą grać piłkę przebijaną na drugą stronę. Co panowie na to, takie zasady? Nie, nie zostało zaakceptowane. O, proszę. Piękny punkt. A nie. Sędziowie wszystko widzieli. Było nadepnięcie, tak? Linii. Zagrywka po drugiej stronie. Mamy remis, jeden do jednego. Ale możemy poklaskać przy zagrywce, tak troszeczkę do pingu, żebyśmy ożywili się na trybunach. Teraz Mariusz jest na zagrywce i proszę bardzo, wszyscy bijemy brawo. Jak na meczach w tej hali. Anna Adamiak na zagrywce. Jeszcze. Do końca. A teraz przed zagrywką spróbujemy zrobić pierwszą falę. Wstajemy i poszła fala! Poszła fala! Poszła fala! Poszła! Góra poszła! Druga strona! Idzie fala! Idzie fala! Idzie fala! Wraca! Jeszcze jeden obrót! Poszło! Tak jest! Tak się bawimy na dobrym spotkaniu siatkarskim.
Winiar, winiar, jedź!
No i co teraz zrobi? <laughs> Co teraz zrobi sędzia? Co teraz zrobi sędzia? Tak jest! Dobra decyzja! Brawo, panie sędzio! Chwila zastanowienia. Przerzucone szybko przepisy gry w siatkówkę, jak to zinterpretować.
Fabio! Mokre, baniato!
Zagrywka z drugiej strony. Dalej wszyscy chcieli lewą. Teraz lewą, teraz lewą. Lewą. Udało się, przekonaliśmy go. Jest lewą.
Mamy
Chyba Lewo nie miał problemu. Proszę. Ale piłka była na rękach.
Mamy bez bloku tego wyszło. Jedziemy, jedziemy.
I lufa!
Bloka!
Blok pani Anety, pięknie głową. Głową.
Bez bloku gościa zostawiam. Ja?
Miała być przy suficie, ale trochę zabrakło siły. Następnym razem będzie lepiej. pięć do trzech. Prowadzi drużyna Łodzianki. Ale proszę spojrzeć na ustawienia taktyczne, na realizację założeń taktycznych. Bardzo precyzyjnie wszystko rozrysowane, rozpisane poszczególne akcje. Teraz ustawienia, kto będzie co robił. O, no szczególne brawa się należą dla